Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Jest mało znaną polską świętą. Żyła na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. Mając zaledwie dwadzieścia dwa lata, została wdową. Korzystając ze swego majątku i idąc za natchnieniem Ducha Świętego, utworzyła i prowadziła Dom Pański Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Pochylając się nad ubogimi dziewczętami, dała im dom, w którym mogły zamieszkać, uczyć się i przygotowywać do życia w świecie, który w siedemnastym wieku nie był przychylny, szczególnie ubogim dziewczętom. Dała im nie tylko dach nad głową, ale także nadzieję na pewną przyszłość, a przede wszystkim kierowała ich wzrok na Boga. Dziś jej dzieło kontynuuje zgromadzenie panien Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny, znane jako siostry prezentki. Zofia Maciejowska urodziła się w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym. Jej rodzice, Mateusz Maciejowski i Katarzyna z domu Lubowiecka, należeli do średnio zamożnej szlachty małopolskiej, zamieszkującej ziemię krakowską i sandomierską. Posiadali dobra w okolicach Krakowa, a także dwie kamienice przy ulicy Szpitalnej w Krakowie. Doczekali się licznego potomstwa, pięciu synów i czterech córek. Wychowali swoje dzieci w atmosferze religijnej. Zofia była trzecim w kolejności dzieckiem. Zgodnie z ówczesnym zwyczajem w młodym wieku, mając szesnaście lat, wyszła za mąż za Jana Czeskiego, dziedzica miejscowości Czechy koło Słomnik, i przyjęła nazwisko męża. Małżeństwo to trwało zaledwie sześć lat. W dwudziestym drugim roku życia owdowiała. Potomstwa nie miała. Pomimo młodego wieku, urody, zamożności i starań o jej rękę nie wyszła po raz drugi za mąż. Dalsze swe życie poświęciła pełnieniu dzieł miłosierdzia, świadomie włączając się po Soborze Trydenckim w nurt odnowy życia religijnego w Polsce poprzez dzieło kształcenia i wychowywania młodych pokoleń.
Czasy, w jakich przyszło żyć Zofii Czeskiej, były bardzo trudne, naznaczone wielorakim cierpieniem z powodu dużej śmiertelności ludzi, często nawiedzających kraj klęsk nieurodzaju, powodzi, głodu, chorób i wojen. Pozostawały osierocone dzieci, w wielu przypadkach bez opieki i środków do życia, zdane na łaskę krewnych, a w skrajnych przypadkach zmuszone do podjęcia żebraczego, a nawet niemoralnego życia. Zofia Czeska postanowiła zająć się dziewczętami, zwłaszcza osieroconymi i pochodzącymi z ubogich rodzin. Otworzyła dla nich swój dom przy ulicy Szpitalnej w Krakowie, w którym mogły nie tylko zamieszkać i otrzymać opiekę, ale także uczyć się. W tym budynku zorganizowała w latach tysiąc sześćset dwadzieścia jeden do tysiąc sześćset dwadzieścia siedem szkołę wraz z internatem i nazwała to miejsce Domem Panieńskim Ofiarowania Najświętszej Marii Panny. Była to pierwsza w Polsce formalnie zorganizowana szkoła dla dziewcząt, posiadająca odpowiednie struktury organizacyjne. Też w tamtych czasach do szkół uczęszczali tylko chłopcy. Natomiast istniejące przy niektórych klasztorach żeńskich wychowanie i nauczanie dziewcząt miało charakter niewielkich prywatnych pensji dostępnych tylko dla zamożniejszych rodzin. Zorganizowany przez Zofię Czeską Instytut zatwierdził biskup krakowski Marcin Szuszkowski trzydziestego pierwszego maja tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku, a następnie potwierdził go w imieniu Stolicy Apostolskiej nuncjusz Honorat Visconti dwudziestego czwartego maja tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku. Instytut zyskał aprobatę także króla Władysława czwartego dnia trzydziestego czerwca tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku. Był to instytut religijny zorganizowany na wzór zakonny, ale zakonem w dosłownym znaczeniu nie był. Jego protektorem był każdorazowy biskup krakowski, opiekę duchową sprawowali ojcowie jezuici z pobliskiego kościoła świętej Barbary w Krakowie. Pragnąc zapewnić trwałość swemu dziełu, Zofia Czeska podjęła staranie o nadanie instytutowi charakteru formalnego zgromadzenia zakonnego, którego głównym zadaniem miało być nauczanie i wychowanie dziewcząt. W czasach, w jakich żyła, była to rzecz prawie nowa, gdyż zgromadzenia zakonne o charakterze czynnym, to znaczy o ślubach prostych i bez ścisłej klauzury papieskiej, zaczęły dopiero powstawać w Kościele. Bóg odwołał ją do wieczności w trakcie organizowania zgromadzenia. Zmarła w opinii świętości w wieku sześćdziesięciu sześciu lat pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku. Została pochowana w kościele mariackim w Krakowie, gdzie do dziś spoczywają jej doczesne szczątki. Natomiast jej czaszka przechowywana jest w bocznej kaplicy kościoła świętego Jana w Krakowie.
Zgromadzenie zakonne Panien Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny, Panien Prezentek, ostatecznie ukształtowało się już po śmierci Zofii Czeskiej. Jego ustawy zatwierdził w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku biskup krakowski Andrzej Trzebicki. Ustawy zgromadzenia zostały opracowane na podstawie konstytucji prowadzącego podobną działalność wychowawczą Konserwatorium Świętej Eufemii w Rzymie. Przedmowa matki Zofii Czeskiej do tych ustaw jest jej duchowym testamentem, świadectwem żywej wiary i szczególnej miłości Boga. W niej w sposób jednoznaczny określiła cel i intencję swego działania. Wyraźnie zaakcentowała poczucie otrzymanego od Boga wezwania, by podjąć dzieło wychowania dziewcząt i to jako wyraz wdzięczności wobec Boga za Jego dobroć i miłość. Wyraziła to obrazowo. Pan Bóg nic od nas nie potrzebuje, ale potrzebuje nas w tych najmniejszych, z którymi się uosabia. Była przekonana, że służy dziewczętom w tym, co najważniejsze, w ich drodze do zbawienia i świętości, zgodnie z Bożym zamiarem, jak podkreślił pomocniczy biskup krakowski Stanisław Smoleński. Jej pragnieniem było, by wszystko, co posiadała, oddać Bogu, ale jak stwierdziła, Bóg jako Pan wszystkich rzeczy, żadnej darowizny naszej nie potrzebując, przyjaciołom to swoim, sługom i sierotom i dzieciom oddawać każe. I co się im daje, jakby się jemu samemu dawało, przyjmuje. Dlatego poświęciła swoje życie najbardziej potrzebującym. Innym razem wyraziła się: między tymi obrałam sobie najmniejsze dzieci i sieroty, to jest ubogie i opatrzenia nie mające panienki, aby z tej najmniejszej cząstki, przy której mnie Bóg z łaski i miłosierdzia swego zostawił, miały wychowanie dobre. Swe życie duchowe Zofia Czeska oparła na kulcie Eucharystii oraz na nabożeństwie do Matki Bożej, której była wielką czcicielką. Maryję w tajemnicy ofiarowania w świątyni wybrała za patronkę swego dzieła oraz wzór całkowitego oddania siebie Bogu. Pamięć o Zofii Czeskiej, o jej wielkiej miłości do Boga i wrażliwości na niedolę człowieka przetrwała do dziś. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku kardynał Franciszek Macharski, metropolita krakowski, otworzył jej proces beatyfikacyjny. Etap diecezjalny procesu został zakończony w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W czerwcu dwa tysiące jedenastego roku papież Benedykt szesnasty podpisał dekret heroiczności cnót Zofii Czeskiej, a w grudniu dwa tysiące dwunastego roku wydał dekret zatwierdzający cud za jej wstawiennictwem, jakim było uzdrowienie kilkuletniego chłopca z ciężkiego zapalenia mózgu.
Uroczystość beatyfikacyjna Matki Zofii Czeskiej odbyła się dziewiątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach. Przewodniczył jej w imieniu papieża Franciszka kardynał Angelo Amato. Wśród zasług błogosławionej Zofii Czeskiej kardynał Amato wymienił dbałość o rzetelne wykształcenie i intelektualne i religijne młodych kobiet, przygotowujące je do godnego życia rodzinnego i zawodowego. Dzieło Matki Zofii Czeskiej trwa do dziś. Kontynuują je siostry prezentki, jej duchowe córki. Prowadzą szkoły, licea, internaty w Krakowie i Rzeszowie, a także przedszkola, domy dziecka, zajmują się dziećmi specjalnej troski. W kilkunastu miejscowościach w Polsce prowadzą w szkołach katechizację, są także zaangażowane w pracę parafii, głównie jako zakrystianki. W duchu charyzmatu swej założycielki zgromadzenie podjęło także pracę wśród dzieci i młodzieży na Ukrainie. Mimo iż błogosławiona matka Zofia Czeska żyła prawie cztery wieki temu, to jej radykalny wybór Boga i prowadzenie do Niego młodego człowieka stanowił zawsze, a dzisiaj szczególnie, mocny fundament wychowania. Swoje wychowanki matka Zofia uczyła podstawowych rzeczy, prostych prac i prostych modlitw, żeby otworzyć ich serca na to, co Pan Bóg będzie chciał im przekazać. Czyniła wiele starań, by w szkole była kaplica, aby mogła wszystkie sprawy omawiać z Bogiem na modlitwie. Uczyła otwartości na potrzeby drugiego człowieka. Współczesnym nauczycielom przypomina, że mają prowadzić młodego człowieka do otwarcia serca przed Panem Bogiem. Mimo że nigdy nie miała własnych dzieci, stała się prawdziwą matką dla wielu dziewcząt. Stanowi autentyczny przykład pełnienia posługi nauczyciela i wychowawcy dla osób zakonnych i świeckich. Jest chlubą naszego narodu, prawdziwym bogactwem dla Kościoła i Polski. Wspomnienie liturgiczne błogosławionej Matki Zofii Czeskiej przypada piętnastego maja. Módlmy się. Miłosierny Boże, Ty sprawiłeś, że błogosławiona Zofia, troszcząc się o młodzież i o potrzebujących, żyła nieustannie w Twojej obecności. Za jej wstawiennictwem udziel także nam łaski żywej wiary, abyśmy nieustannie mogli służyć Tobie w naszych bliźnich. Amen.